Drogie lwice, lwiątka i lwy, proszę bardzo, następna hodowla. Koty brytyjskie i Devon Rexy. Devon Rexy bliskie mi sercu, bo sam mam takie, taką hodowlę. Kasię to dobrze znamy, Kasia dobrze nas zna. <laughs> Pozdrawiamy serdecznie, jak zwykle. Proszę bardzo. Ile masz, Kasia, kotów? Powiedz.
Nie wiem. Kotów, kotów jako hodowlanych?
W domu.
No teraz około trzydziestu mam maluchy.
No, także maluchy są. Pamiętajcie, proszę bardzo. Dlaczego to mówię? Zobaczcie sobie, tu są kituchy. No i nazwa hodowli. Googlujemy w internecie, szukamy. Kazoku Neko, tak się nazywa. I co? Maluchy są dewonki? Bo tu widzę dewonki, tak?
Dewonki są, ma- maluchy są dewonki, dewonki trzy tylko na razie, no i jeden kot brytyjski mały.
Także mamy, mamy jednego Brytyjczyka i trzy dewonki. Piękne niebieskie, zobaczcie. Szukają domu. Zapraszamy serdecznie. Tutaj zostawię jeszcze namiar, telefon. Zobaczcie sobie. Zaglądamy, lajkujemy
Te, te się ubrały, bo zmarzły.
i ewentualnie dzwonimy, jak jesteśmy zainteresowani. Super, fajnie. O, jeszcze zobaczcie sobie, tutaj dokładna nazwa kotka. Hodowli, przepraszam. Super.
To są yy,